Sekta, czyli serdeczny podstęp. O tym podstępie chcemy troszeczkę szerzej porozmawiać z tej racji, że no, chcemy podać instrukcję obsługi wakacji. Na tych wakacjach widzimy nie tylko dzieci i młodzież, ale widzimy też dorosłych, widzimy też starszych, którzy nagle uwierzą w to, że mogą być superbohaterami, zbawcami świata, zbawcami regionu, zbawcami planety.
Zobaczmy, bo tak sobie wypisałem hasła. Są ludzie, którzy uwierzyli, milionerzy, ludzie bardzo dobrze ustawieni życiowo w to, że w ogonie komety Halleya-Boppa jest statek matka, na który się teleportują, zabijając się. To jest sekta, która zginęło w Szwajcarii i w Kanadzie 40 chyba 5 osób. Dalej, kilkunastu aktorów bardzo znanych, w tym Tom Cruise, wierzy w to, że 30 milionów lat temu, czy 130 milionów lat temu na Ziemię nastąpiła inwazja tetanów i te tetany zabrudziły nasze dusze i teraz trzeba jeść witaminę C i to oczyszcza. Tak mówię o scjentologach. Dalej. Jest sekta i to bardzo skuteczna, posługiwał się nią wywiad południowo-koreański. Bardzo niegłupia dziewczyna uwierzyła w to, że jej guru może skojarzyć ją z mężczyzną na podstawie zdjęć i stworzy w ten sposób związek na całe życie, szczęśliwy związek, tak? Ona ocknęła się na stadionie w Seulu, gdzie ślub brało 1200, to jest sekta Muna, 1200 par. Ocknęła się, kiedy zobaczyła starszego od niej 3 razy, 2 razy grubszego Koreańczyka, no bo ta sekta również sprzedawała białe kobiety bogatym Koreańczykom, tak? No przecież oni nie brali ślubu na całe życie z tą dziewczyną. Przykład, o którym zawsze mówię, sekta Hare Krishna, młody człowiek, który dziś ma potężną firmę, pił brudną wodę z mycia nóg guru, bo był po 1,5 roku przekonano go, że dotknięcie czegokolwiek, co wcześniej dotykało ciała urzeczywistnionego, czyli guru, że to skróci mu okres karmiczny. Ojciec się uśmiecha,
Nie, nie uśmiecham się. To nie jest uśmiech, który miałby jakoś znieważyć czy ująć temu wszystkiemu. Natomiast bardziej zastanawiam się i uśmiecham nad tajemnicą człowieka, który potrafi się tak zagubić.
ale dziś werbuje w polskim internecie sekta, która już w drugim kroku mówi o tym, że Chrystus powrócił w ciele Chinki.
To jest 1991 rok, objawienie miał pewien Chińczyk. Teraz jest już w Stanach Zjednoczonych, bo jest ścigany przez komunistów. Być może jest to legenda, dlatego że sekta Kościół Boga Wszechmogącego, która werbuje katolików przy pomocy zaproszenia na nabożeństwa, ma wygenerowanych 100 ileś tam botów z kapłanami, że kapłani niby z nimi, z tymi ludźmi, którzy odpowiadają na ich propozycje uczestniczenia w nabożeństwach, na przykład internetowych, tak? I człowiek myśli, że z kapłanem katolickim konwersuje, tak?
Rozmawia.
I ta sekta ma na swoim profilu kilkadziesiąt filmów fabularnych tłumaczonych na język polski z profesjonalnymi aktorami. Kto może wydać takie pieniądze na no tylko wywiad, tak myślę, że no Chińczycy są dosyć trudno im byłoby inwigilować, znaczy wniknąć w różne struktury, muszą szukać ludzi rasy kaukaskiej, tak? Ale ta sekta niszczy rodziny, niszczy ludziom, zabiera im czas, tak? Kobieta Grażyna na stronie tekieli.blog jest kilka, Basia Sadowska przeprowadziła dwie rozmowy, ja piszę tam duży tekst, tam jest też wywiad dla Niedzieli, którego udzieliłem właśnie między innymi o tej sekcie. Kościół Boga Wszechmogącego. To jest, tu absolutnie nie ma żartów. Ludzie niszczą sobie życie, myśląc, że zdobywają duszę dla Boga, dla naszego Boga. Tak? Bo o tym, że Chinka jest Mesjaszem, dowiadujemy się dopiero w kolejnym kroku uwodzenia, niewolenia umysłu. Jest taka sekta, która chyba istnieje dalej. Ja przestałem się nią zajmować, kiedy złożyłem papiery do właściwego, no nie powiem generała, czy nieważne, przełożonego pewnego zakonu, Droga do Emaus, w której odkryto kapłan, który był głównym twórcą tej sekty, odkrył, że istnieje coś takiego jak charyzmat miłości oblubieńczej, która może być między kapłanem a małżonką. Taki fenomen odkrył. Także to w IV wieku gdzieś tam tak odkrył. No i rodziny, które zostały zniszczone przez ten, rozbite małżeństwa, tak? Wpuścili mnie na swój wewnętrzny czat, gdzie okazało się, że tych rodzin jest kilkanaście, i jeszcze więcej jest takich, które jest zagrożonych, tak? A przyszła kobieta do mnie dlaczego? Dlatego, że jakiś kapłan z tej sekty, traktowanej wtedy jako wspólnota Kościoła katolickiego, tak? Poczuł miłość oblubieńczą do jej 15-letniej córki w dzień po tym, jak ona ukończyła 15 lat.
Więc ja przedstawiłem te dokumenty, te wszystkie screeny przełożonemu tego zakonu, ale z tego co wiem, ten kapłan wyszedł z zakonu i jako świecki, znaczy jako laicki kapłan w tej chwili z Francji ma dalej nad tą wspólnotą przełożeństwo. Więc od jakichś komet i statków matek i tetanów i różnych innych absurdów przechodzimy do cierpienia, potwornego cierpienia ludzi.